Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku 260 milionów euro na Lionela Messiego. FC Barcelona planuje transfer trzech obrońców. Były asystent Adama Nawałki trenerem Jagiellonii. Joshua Kimmich pewny, Lewandowskiemu należy się Złota Piłka. Boruc pożegnał się z Bournemouth, czas na Legię Warszawa? Gareth Bale zapewnia, że nie odejdzie z Realu Madryt. Znamy wygranych baraży o pierwszą i drugą ligę. Andrea Pirlo wraca do Juventusu. Piłkę z poprzedniego filmu wygrywa ten użytkownik Instagrama. Napisz do mnie na maila, którego masz w opisie w celu odebrania nagrody. No i mam do was ciekawą propozycję. Co wy na to, żeby przez cały sierpień, zaczynając od poniedziałku, codziennie wrzucać filmy? Dajcie znać, co o tym sądzicie. Jeżeli chcecie codzienne filmy przez cały sierpień, to zostawcie tak powiedzmy 6000 łapek w górę. Tam na dole, jeżeli chcesz filmy codziennie, kciuk w górę. Chcę zobaczyć po prostu, jak się na to zapatrujecie. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, a interesujesz się piłką nożną, zachęcam do kliknięcia czerwonego przycisku. Zapraszam także do darmowej przeglądarkowej gry w trybie menedżera piłkarskiego footballteam.pl. Link do gry znajdziesz w opisie, a rejestrując się z mojego linku masz dodatkowe 200 punktów energii na start. Gorąco polecam i zachęcam. No i lecimy z newsami. Miłego oglądania. Lionel Messi jest kojarzony tylko i wyłącznie z FC Barceloną. W ostatnich tygodniach dużo mówiło się o jego odejściu z Dumy Katalonii. Według nieoficjalnych informacji może ono dojść do skutku. Według dziennika La Gazzetta dello Sport działacze Interu Mediolan planują przeznaczyć ogromne fundusze na ściągnięcie Argentyńczyka. Włoski klub chce zainwestować łącznie 260 milionów euro. Messi miałby podpisać czteroletni kontrakt, według którego rocznie otrzymywałby 50 milionów euro plus bonusy. Byłby to absolutny światowy rekord, jeżeli chodzi o zarobki piłkarzy. Inter chce poczekać do 30 czerwca 2021, czyli do ostatniego dnia obowiązywania obecnej umowy Lionela z FC Barceloną. Jest to obecnie mało prawdopodobne, jednak kiedyś też nie wierzono w odejście Cristiano Ronaldo z Realu Madryt. FC Barcelona w minionym sezonie miała duże problemy z formacją defensywną. W najbliższym okienku transferowym to właśnie ci piłkarze będą najmocniej poszukiwani przez działaczy klubu. Według hiszpańskiego Mundo Deportivo Duma Katalonii nie przeznaczy dużych pieniędzy na transfery. Wszystko przez pandemię. Największy priorytet ma Eric Garcia z Manchesteru City, któremu umowa kończy się w 2021 roku. Obrońca w przeszłości trenował w młodzieżowych drużynach Barcelony. Oprócz 19-latka Duma Katalonii ma na celowniku Juana Bernata z Paris Saint-Germain i Davida Alabę z Bayernu Monachium. W tych przypadkach również umowa wygasa w czerwcu przyszłego roku. Wszystko wskazuje na to, że Duma Katalonii nie chce wydać żadnej gotówki na transfery obrońców.
Reprezentacja Polski za czasów Adama Nawałki święciła największe sukcesy w XXI wieku. Oprócz niego w pocie czoła pracował liczny sztab szkoleniowy. Jeden z jego członków właśnie został zatrudniony w ekstraklasowym klubie. Jagiellonia Białystok zaprezentowała Bogdana Zająca jako nowego szkoleniowca pierwszej drużyny. 47-latek związał się z białostockim klubem roczną umową z opcją przedłużenia na kolejny sezon. Co ciekawe, jest to pierwsza praca Zająca w roli głównego trenera. Wcześniej pełnił rolę asystenta wspomnianego wcześniej Adama Nawałki w Górniku Zabrze, reprezentacji Polski i Lechu Poznań. W sezonie 2013-2014 zaliczył ekstraklasowy epizod jako trener tymczasowy Górnika. Do Jagi trafili również dobrze znani z kadry trener bramkarzy Jarosław Tkocz, specjalista od przygotowania fizycznego Remigiusz Rzepka oraz analityk Gerard Juszczak. France Football oficjalnie podjęło decyzję, że za obecny sezon Złota Piłka nie zostanie nikomu przyznana. Wiele osób uważa to za niesłuszną decyzję. Wśród nich jest Joshua Kimmich, który przyznał, komu należy się Złota Piłka. Obecny sezon jest najlepszym w wykonaniu Roberta Lewandowskiego. Wielu obserwatorów uważa, że to właśnie Polakowi należy się Złota Piłka. France Football uznało, że przyznanie tej nagrody będzie niesprawiedliwe m.in. dla piłkarzy Ligi Francuskiej. Z decyzją nie zgadza się Joshua Kimmich, który uważa, że nagroda należy się jego koledze z zespołu. Robert rozegrał wyjątkowy sezon i strzelał gola w prawie każdym meczu. Myślę, że zasłużył na złotą piłkę. Artur Boruc jest jednym z najlepszych bramkarzy XXI wieku, który jest u schyłku swojej kariery. Wszystko na to wskazuje, że Polak wróci do ojczyzny reprezentować barwy swojego byłego klubu. Były reprezentant Polski po 6 latach rozstał się z Bournemouth, z którym wywalczył m.in. awans do Premier League. Boruc rozegrał 129 meczów w barwach zespołu, zaliczając 39 razy czyste konto. Klub postanowił nie przedłużać umowy z Polakiem, w związku z czym 40-latek jest teraz wolnym zawodnikiem. O odejściu poinformował sam Boruc na swoim Instagramie. Piękna podróż z AFC Bournemouth dobiegła końca. Dziękuję wszystkim za wsparcie. Przesyłam wiele miłości wszystkim pracownikom tego pięknego klubu. Nigdy o was nie zapomnę. Powstaje pytanie, co dalej? Według informacji WP Sportowe Fakty Boruc zostanie piłkarzem Legii Warszawa. Golkiper jest już w stolicy, ma za sobą testy medyczne. Według ludzi związanych z klubem podpisanie kontraktu jest pewne na 95%. W hiszpańskich mediach dużo mówiło się o odejściu Garetha Bale'a z Realu Madryt. Królewscy pokładają w Walijczyku nadzieję na załatanie dziury budżetowej po pandemii. Niestety plan może legnąć w gruzach. Według informacji angielskiego dziennika The Sun Gareth Bale nie ma zamiaru odchodzić z Realu Madryt. 31-letni piłkarz w rozmowie z selekcjonerem reprezentacji Walii Ryanem Giggsem zapewnił, że w sezonie 2020-2021 nadal będzie piłkarzem królewskich.
Nawet jeżeli miałoby to oznaczać sezon spędzony na ławce rezerwowych. Jest to bardzo zła informacja dla włodarzy Realu Madryt, którzy liczyli na odejście jednego z najlepiej zarabiających zawodników w zespole. Bale zgarnia tygodniowo 600 tysięcy funtów, które mocno obciąża klubowy budżet. Z drugiej strony nie jest to też dobra informacja dla wspomnianego Ryana Giggsa, który mocno liczy na swojego reprezentanta na przyszłorocznych Mistrzostwach Europy, które rozpoczną się 11 czerwca. Za nami finałowe mecze barażowe o pierwszą i drugą ligę. Tym samym poznaliśmy skład pierwszo- i drugoligowych rozgrywek na przyszły sezon. W finale o pierwszą ligę zmierzyły się ze sobą drużyny z Rzeszowa, Stal i Resovia. Emocjonujące spotkanie po 90 minutach zakończyło się bezbramkowym remisem. Konieczne było rozegranie dogrywki. W niej również nie padły gole. W serii rzutów karnych lepsza okazała się Resovia, która wygrała 7-6. W meczu o Ekstraklasę zmierzyły się ekipy Warty Poznań i Radomiaka Radom. Zwyciężyli piłkarze z Wielkopolski, którzy wygrali 2-0 po golach Mateusza Kupczaka z rzutów karnych. Co ciekawe, jedenastki były podyktowane po interwencjach wozu VAR. Rozczarowania nie krył szkoleniowiec Radomiaka Dariusz Banasik. Nie będę tego meczu podsumowywał, bo powiedziałem zbyt dużo niepotrzebnych rzeczy. Były bardzo duże kontrowersje. Mówię tu o dwóch jedenastkach w spotkaniu o takiej randze. Zwłaszcza pierwsza to jakieś nieporozumienie. Był jednym z najbardziej elegancko grających piłkarzy w historii. Teraz Andrea Pirlo będzie miał okazję wykazać się w roli szkoleniowca. Były zawodnik m.in. Juventusu czy Milanu został trenerem drużyny Starej Damy do lat 23. Co ciekawe, Andrea odrzucił oferty z Serie A oraz Premier League. Włoch na oficjalnej konferencji prasowej przyznał, że postara się wykorzystać wiedzę trenerów, z którymi współpracował w przeszłości. Miałem wielu trenerów, każdy bardzo dużo mnie nauczył. Carlo Ancelotti, Marcelo Lippi, Antonio Conte i Massimiliano Allegri. Myślę jednak, że każdy musi iść własną drogą. Na sam koniec zobaczcie precyzję lewego, który na treningu barkiem trafia piłkę do celu. To nie ja dodałem ten efekt Tag Life. Taki film możemy znaleźć na oficjalnym Twitterze Bayernu Monachium. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, zachęcam do ocenienia filmu, subskrypcji kanału na dole po codzienny zastrzyk futbolu, bardzo mi to pomoże. Widzimy się już wkrótce, do zobaczenia.